Motocykle po tej części Łaby są bardzo często widoczne i jak widzicie, przejeżdżają tutaj licznymi gromadami. Pozdrawiam ich. Głównie motocykle z Niemiec, których właściciele bawili się po czeskiej stronie, ale jest też sporo Czechów. Oczywiście spotkamy też tutaj sporo dwusuwowych motocykli, ponieważ przypominam, jest to teren dawnych Niemiec Wschodnich. Mniej więcej po tym właśnie terenie cały czas w tych moich odcinkach Rajchu motocyklowego przecież się poruszam i właśnie chciałbym Wam pokazać alternatywne miejsca do no, chociażby Czech, w które można sobie wyskoczyć mieszkając na Dolnym Śląsku lub tutaj na zachodniej ścianie Polski, po to by było szybko i fajnie w weekend. Cześć moi widzowie, witam Was na kanale Hubert Zabiera na Warsztat, lecz dziś nie zabrałem Was ani na warsztat, ani to nie będzie test, chociaż materiał, który tutaj robię, jest przy okazji testu nowego V-Stroma osiemset D E, czyli motocykla bardzo turystycznego i będziecie zapewne mogli to zobaczyć w osobnym materiale. Tutaj będzie kolejny odcinek cyklu, który już w tym roku zapoczątkowałem i nazywa się Rajch Motocyklowy. Więc przybliżam Wam naszych zachodnich sąsiadów, ich trasy, co warto w tych, w tych miejscach zobaczyć, czy są one przyjazne motocyklistom i wszystko, co związane z Niemcami i motocyklami tutaj się znajduje. Jestem w Szwajcarii Saksońskiej, dokładnie Szmilka, Chreńsko przejście. O ile Chreńsko może coś Wam mówić, miłośnikom motocykli, może się Wam kojarzyć ze Szwajcarią Saksońską po czeskiej stronie, gdzie chociażby znajduje się ta sławetna jaskinia, w któr-, do której można wjechać motocyklem i w której jest bar i kanapy. Tak, to wszystko jest w tej okolicy oczywiście, ale po czeskiej stronie. Ja chciałbym Wam przybliżyć dzisiaj stronę niemiecką i pokazać, że tutaj również jest co robić. I nie bez powodu powiedziałem Wam we wstępie, że to właśnie rzeka Łaba rozgranicza część na Szwajcarię Saksońską po stronie czeskiej i po stronie niemieckiej. Elbe w Niemczech nazywa się ta rzeka, Łaba po słowiańskiej stronie i właśnie ta rzeka jest taką główną częścią, głównym punktem, który rozdziela na połowy, rozdziera wręcz bym powiedział, Szwajcarię na dwie połowy. <laughs> Oczywiście połowy nie mogą być większe bądź mniejsze, tylko zawsze równe. Te akurat są Większa lub mniejsza, więc lepiej by było powiedzieć, że części. I właśnie ta większa część Szwajcarii Saksońskiej przypada na udział niemiecki. Jestem teraz w Bad Schandau, Bad Sandau można powiedzieć. To jest pierwsza z miejscowości, które za Chreńskiem, za czeską granicą napotkałem. A za mną właśnie taka piękna winda, dzięki której możemy się katapultować w góry bezpośrednio z poziomu rzeki, która tutaj płynie, ponieważ zaraz obok mnie jest ta rzeka, o której opowiadałem, jest deptak miejski i winda. I to lubię w Niemczech najbardziej, popatrzcie, motocykle frei, czyli skręcamy pierwsza w lewo i tam właśnie sobie zaparkujemy. Mamy też zakaz jazdy na końcu samym wjazdu motocyklem, także tam nie pojedziemy, tam tylko przyczepy i kampery. Natomiast bardzo cieszą mnie darmowe parkingi w takich miejscach dla motocykli. To absolutnie nie było zaplanowane, chociaż wjechał, jak widzieliście przed sekundą, również V-Strom na ten darmowy parking w twierdzy Königstein, w której się właśnie znajduje. Dzięki temu można pięknie zobaczyć, jaka różnica jest pomiędzy modelem, który już powoli ustępuje, ale przypominam, że jeszcze jest w sprzedaży, czyli sześćset pięćdziesiąt, V-Stromem D L-em, a nowym osiemset D E. Zarówno jeden, jak i drugi, jak widzicie, bardzo sprawnie daje sobie radę w trasie. Co ciekawe, na teście opowiem dosyć sporo na temat osiemsetki D E, ponieważ mimo że jest to motocykl półroczny, to ma już przebiegu jedenaście tysięcy kilometrów. Myślę, że całkiem sporo i warto więc porozmawiać o jakości tego motocykla. O jakości sześćset pięćdziesiątki nie ma co opowiadać, bo te motocykle obroniły się same przez lata i tutaj sprawa jest bezsprzeczna i bezdyskusyjna, także myślę, że sam rzut oka jeszcze na niego, na fajny darmowy parking oraz na twierdzę w zupełności nam wystarczy w tej chwili. Zasuwamy zwiedzać. Cały czas przypominam, gdzie się znajduje. To jest rezerwat przyrodniczy Saksonii Szwajcarskiej i znajduje się tak mniej więcej około trzydzieści kilometrów obecnie od miasta Drezna. Trzy godziny jazdy z Wrocławia i jedyną godzinkę jazdy samochodem bądź najlepiej motocyklem ze Zgorzelca. Także naprawdę blisko i zachęcam Was do tego, byście i Wy po moim sprawdzeniu tutaj atrakcji i możliwości motocyklowych wpadli i zobaczyli to wszystko sami. Teraz twierdza Königstein i idę ją trochę pozwiedzać. Dla tych, którzy niechętni są do zwiedzania jej na piechotę, są przygotowane tutaj takie kolejeczki, pociągi, którymi będzie można się poruszać podobno po terenie. Ja zdecyduję się jednak na podróż o własnych siłach, także młody jeszcze jestem, nogi mam zdrowe, mogę pochodzić, pozwiedzać, w sumie po to też tu przyjechałem, ale głównie po to, żeby pojeździć na motorku i pokazać Wam to wszystko, co tutaj ciekawego na motorku do zobaczenia jest. Czasami warto zrobić mały orient w trasie, a my jesteśmy w tej chwili tu właśnie. Teraz pojedziemy sobie ciut dalej. Możliwe, że miejscowość Pirna, w której obecnie się znajduję i która leży w parku, który obecnie zwiedzam, w parku Szwajcarii Saksońskiej, jest to jedna z większych miejscowości, ale twarz tego pana, przynajmniej jego popiersie, które tutaj z tyłu widzimy, powinno być skojarzone i to nie tylko tym starszym moim widzom, ale mam nadzieję, że i ci młodsi gościa kojarzą. Chociaż ja zawsze w takich miejscach zastanawiam się, dlaczego Niemcy właśnie tego jegoż pana, który jest tutaj za mną, pokazują, a nie chociażby Honeckera. Nie wiem, może słabo znam się na historii, a może oni go bardziej wolą i bardziej go kojarzą właśnie z tamtymi czasami. Ja natomiast nie będę jego wspominał, tylko wspomnę to, co stoi z boku, czyli motoryzację z tamtych czasów, motoryzację z czasów, właściwie nie tego pana, tylko późniejszą, ale motoryzację z czasów D D R, czyli e, przypominam, że znajduje się w bloku jednak dawnego wschodu Niemiec, na ścianie wschodniej. E, To wszystko, co ostatnimi czasy w Rajchu motocyklowym zwiedzam, to właśnie te tereny. E, Także głęboko tu jest zakorzeniony taki kult e, tych dawnych czasów i w każdym z tych, w każdej z takich większych turystycznych miejscowości znajdziecie coś takiego jak Muzeum D D R. I właśnie tutaj w Pirnie też ono się znajduje. Podobno fajna kolekcja motoryzacyjna jest w środku i to mnie skłoniło do tego, żeby zobaczyć to, ponieważ często te maszyny, które tutaj zobaczymy, były początkiem mojej motoryzacyjnej przygody. Zatem Włodzimierzu, czy możemy wejść do środka?
Towarzyszu Włodzimierzu i Wicz Włodzimierzu powinienem powiedzieć. Ale chodźmy. Jakże szybka to wizyta była i mało y, efektywna, a to dlatego, że możemy tylko to, co na podwórku sobie tutaj zobaczyć. Mimo że e, otwarte e, muzeum jest tutaj od godziny dziesiątej w niedzielę, to niestety przyjmują tylko i wyłącznie gotówkę. Karta Revoluta ani e, zwykła karta nie będzie tutaj pracowała, niestety, więc nie mam tutaj co szukać. Źle się przygotowałem, nie myślałem, że jest tutaj aż tak staroświecko. A w sumie z drugiej strony powinienem się był tego spodziewać, przecież to muzeum D D R jednak. Jadę dalej. Może coś ciekawszego znajdę tutaj w Pirna, jak nie, to na bank gdzieś kawałek dalej coś ciekawego będzie. Muzeum D D R w Pirna nie było w stanie mnie urzec z oczywistych względów, natomiast starówka tego miasta naprawdę przyciąga uwagę. Popatrzcie na to, co jest za mną i co mnie otacza. Rewelacyjne widoki, naprawdę pięknie wykończona starówka. Bardzo dużo ludzi na niej przebywa ogólnie. Na całym tym terenie Szwajcarii Saksońskiej zauważyłem, że jest to bardzo popularne miejsce wśród turystów, wśród odwiedzających i kompletnie inaczej wyglądające pod kątem turystyki, nie tylko motocyklowej, ale i takiej normalnej, w sensie pieszej i rowerowej, jeżeli chodzi o Góry Harcu, czyli nasz pierwszy odcinek, mój pierwszy odcinek na tym kanale z cyklu Rajchu Motocyklowego. Tutaj myślę, że chwilę później nieco więcej o tym opowiem. Mam taką nadzieję, że deszcz mnie nie złapie, bo chmury cały czas gdzieś tam dookoła mnie krążą, natomiast pogoda w Szwajcarii Saksońskiej jak najbardziej mi dopisuje. W tej chwili jestem w miejscowości Zepnitz. Obok mnie stoi wielka lokomotywa, która jest tutaj tak jakby znakiem tego, tej miejscowości, ponieważ istnieje tam fabryka maszyn kolejowych, w której to robi się różne tego typu sprzęty. Jest też obok muzeum, do którego warto sobie wpaść i je zwiedzić jako atrakcję. Tam mam nadzieję, o, teraz będzie to widać. A jeszcze z takich ciekawostek w sklepie rowerowym tuż naprzeciwko muzeum można kupić sobie nowego Simsonka. Jest, stoi na wystawie, trzy tysiące sto pięćdziesiąt euro kosztuje. Wydaje mi się, że nieco podrożały od ostatniego momentu, kiedy chciałem kupić Simsonka. Wtedy to, jeżeli euro byśmy zamienili na złotówki, to owszem, tyle i one kosztowały, ale teraz popatrzcie, w ogóle jak zobaczyłem tą witrynę, to oszalałem, ponieważ przypomniał mi się sklep z Krotoszyna motoryzacyjny, gdy byłem młodym chłopcem, jeździłem do babci tam na wakacje, był taki sklep, za którego szybą też oglądałem właśnie motorowery na sprzedaż. Wtedy to były motorynki, później Harty, Stelle.
A tutaj możemy sobie Simsona kupić lub części zamienne do niego, także takie sklepy istnieją jeszcze w Niemczech. E, oczywiście te motocykle pewnie ktoś tam odnawia e, i tutaj sprzedaje bądź składa z nowych części, niekoniecznie wyprodukowanych już w Niemczech. Ale jak widzicie, takie coś można sobie za trzy tysiące sto pięćdziesiąt euro kupić. Ja jednak wracam do Szwajcarii Saksońskiej i do opowieści trochę jeszcze o niej, ponieważ obiecałem Wam, że poza tym, że pokażę Wam te ciekawe miejsca, opowiem Wam trochę, jak tutaj się jeździ na motocyklach i porównam to nieco do gór Harcu. No jeżeli taka podstawowa różnica, to widać, że region, w którym się tutaj znajduje obecnie, jest dużo bardziej nowoczesny. Jeżeli chodzi o góry Harcu, tam widać taki ten drobny przemysł, który istnieje, natomiast widać, że no, jeszcze dużo pracy przed nimi. Tutaj to wszystko jest bardzo rozwinięte, wygląda, jakbym miał to porównać, chociaż wiem, już dzisiaj takie porównania nie mają za bardzo sensu, ale, ale na Niemcy wschodnie, Niemcy zachodnie, natomiast jeżeli miałbym to porównać, to tutaj dużo szybciej dogonili ten zachód Niemiec. Przynajmniej jeżeli chodzi o infrastrukturę, o, o, jeżeli chodzi o budynki. Myślę też, że to z uwagi na walory turystyczne tej miejscowości, tych miejscowości, które właśnie zrzesza rezerwat przyrody Szwajcarii Saksońskiej. Po niemieckiej stronie, podobno właśnie to od niemieckiej strony zaczęła się turystyka w tym miejscu. Poczytałem trochę historię tego obiektu, to dostałem tego typu informacje, że to właśnie tutaj wszystko się zaczęło, a później dopiero rozprzestrzeniło się na stronę czeską. Da się to też zauważyć, tu jest bardzo dużo turystów, którzy przyjeżdżają z niezwykle bliskiego Drezna, ale widać też po tablicach, że i Berlińczycy się zdarzają, i, i z Chemnitz się ludzie zdarzają, także z okolicznych tutaj dużych miast ludzie przyjeżdżają dosyć często chodzić sobie po prostu w góry. Jest tutaj mnogo tych szlaków górskich i naprawdę jest co robić. Eee, motocyklem możemy wszędzie dojechać, natomiast cokolwiek, żeby tutaj dokładnie zobaczyć, no to trzeba już te buty przebrać, pójść i, i, no i kawałek tam gdzieś w, w te góry wyruszyć. Ja tak nie robiłem, ja tylko jeździłem, wiadomo, ja mam weekend i pokazuję Wam to, co możecie zobaczyć w weekend, więc jeżeli nastawicie się na zwiedzanie, to weźcie ze sobą wygodne buty i oczywiście plecak i termos z herbatą. Kolejna sprawa, jaka rozdziela te góry, czyli Szwajcarię Saksońską od gór Harcu, to przede wszystkim jakość dróg. Tutaj jest cała masa dobrych dróg, bardzo fajnie ukształtowanych, jest też cała masa motocyklistów. Ale jeżeli chodzi o winkle, tutaj naprawdę tego nie brakuje, a jeżeli chodzi o jakość asfaltu, jest ona rewelacyjna. Spotkałem może dwie czy trzy takie naprawdę gorsze drogi, natomiast cała reszta była w świetnym stanie. Także dziur tutaj się nie uraczy, a zabawy jest cała masa. Zapewne dlatego Motocykliści przybywają tutaj dużo liczniej niż w góry Harcu. Jeżeli chodzi też o bazę turystyczną, to na pewno jest ona tutaj przepotężna. Ja się przyznam szczerze, że na noc zjechałem do Czech, licząc na to, że będzie trochę taniej, a baza będzie równie duża. Może i ona była faktycznie duża, natomiast cała wynajęta przez Niemców i tak się odbijałem od hotelu do hotelu, a i tak skończyłem z czegoś tam wynajętego z bookingu, a wiadomo, jak z bookingu coś wynajmiecie, to nigdy tanie nie będzie. I skończyło się bodajże na dwieście siedemdziesiąt złotych ze śniadaniem, gdzie uważam, że nie jest to jakoś tam tanio, nie jest to niska cena. Liczyłem na to, że mógłbym coś naprawdę taniej tutaj wyrwać. Także przygotujcie się wcześniej, jeżeli wyruszacie tutaj, chcecie pozwiedzać, wygodne buty, bo trzeba będzie dużo chodzić. Tereny są przepiękne, jest blisko, zwłaszcza, tak jak Wam już na wstępie powiedziałem, zwłaszcza ze Zgorzelca, zwłaszcza z Wrocławia, zwłaszcza z Drezna. Warto tutaj wpaść, warto to wszystko zobaczyć. Mam nadzieję, że ja Wam tylko tak zasiałem te informacje po to, żeby, żebyście Wy postanowili tu przyjechać i zobaczyć to wszystko więcej, lepiej i dokładniej. A ja żegnam się z Wami i do zobaczenia pewnie już w tym roku, nie w odcinkach podróżniczych. Mam nadzieję, że chociaż trochę przekonałem Was do tego, byście zobaczyli Niemcy. Niemcy tutaj ten blok wschodni, tą ścianę wschodnią, o tak teraz to się powinno nazwać, tą ścianę wschodnią tego kraju na weekend, żeby wyskoczyć sobie i z niego skorzystać. Jeżeli mi się to udało, to jestem niezwykle szczęśliwy, jeżeli nie, to dzwońcie, piszcie w komentarzach tutaj na dole, może coś więcej jestem Wam w stanie jeszcze podpowiedzieć. Ja na pewno zdecydowanie polecam te miejsca. Trzymajcie się i do zobaczenia w kolejnym odcinku wyjazdowym, czyli pewnie już w kolejnym sezonie, ale na testy dalej Was zapraszam motocykli. Trzymajcie się i do zobaczenia. Cześć! Przypominam jeszcze, że to Suzuki Polska pomogło mi w kolejnym sezonie pokazać Wam coś ciekawego, coś nowego i liczę na to, że ten nowy sezon dwa tysiące dwudziesty czwarty również odbędzie się przy ich pomocy.